Trippi Troppi. To jest nasz słynny bohater włoskich brainrotów. Jak się okazuje, są dwa Trippi Troppi. Kot Trippi Troppi i rybobrzuszek Trippi Troppi. Jak się dowiadywamy, opis fizyczny, gatunek ryba niedźwiedź, krewetka kot, wersja druga. Płeć mężczyzna. Tekst, jak widać, okazuje się, że oznacza za dużo trojaczków, za du- dużo flaków. Trzy myszy kłusują wśród siekanych puzonów. Trojaczki tropikalne, a kto chce za dużo, nie ma flaków. Jak widać, Beer Fish Trippi Troppi to oryginalny Trippi Troppi. Wielu kojarzyło dźwięk Trippi Troppi z wieloma innymi stworzeniami A I. Czyli okazuje się, że to jest nasz oryginalny Trippi Troppi. O, to jest potwierdzenie. To jest chiński Trippi Troppi, czyli beznadziejny. Bardzo go nie lubię. Ten jest najlepszy i oryginalny Trippi Troppi. Jak się jeszcze możemy dowiadywać, też są wojny w krokodylo-ptasich wojnach. Jak widać, Trippi Troppi pomógł krokodylom, ponieważ zawarli pakt o wzajemnym wsparciu. Pomógł Bombardilo Krokodilo zniszczyć Bombinarium Nerpilarium i nie tylko wyszło Bombinarium Nerpilarium z Penzo Bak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 a Tigro i generałem Dichodari i Hai Leo Hai. Zniszczył Bombardiro Krokodilo i Trippi Troppi. Wszyscy zostali ranni. Trippi Troppi częściowo przez zjadanie komarów, a jego armia komarów odegrała ogromną wojnę w pomocy Tralalero w zabójstwie przywódcy Fron w pierwszej wojnie. Jednak w drugiej wojnie Bombonini Guzini go znalazł i zniszczył, ponieważ był tak gruby, że był <laughs> widoczny z satelitów. Jak możemy się jeszcze dowiedzieć, Trippi Troppi jest królem wody. Stąd jego zdolność do bycia niedźwiedziem w morzu. Legenda głosi, że zjada wszystko, co żyje w morzach i oceanach. Stąd jego ogromna masa. Oryginalny tekst. Trippi Troppi, troppa tripa, tretopi tratelero tra tromboni tritati, tripicando, trottoline, tropicali, echitropowaule, nulla tripa. Jak możemy się jeszcze dowiedzieć? Yy, liri la la li la, na jego nasrała. Ale Trulimero Trulicina, czyli ten kot ryba, yy, go uzdrowiła. A chodzi tu o, o, oczywiście o naszym słynnym kotku złotej rybce. Nie temu czemuś. Trippi Troppi, tropa tripa. To, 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 to.